Potrzebowałem bloków miodu, więc jakiś czas temu zbudowałem tą farmę miodu, która produkuje ich ponad kilkaset na godzinę. Ale potem zaczęło mi brakować bloków slime'u. Więc zbudowałem tą farmę slime'ów, która produkuje ponad 40 tysięcy slimeboli na godzinę. Mam ich już tutaj jakieś 100 tysięcy, całe to jest zapełnione slimeballami i tutaj się powoli zapełnia. Slimebole głównie były mi potrzebne do dwóch maszyn, z czego jedną już zbudowałem. Ale zanim to, to najpierw zobaczycie timelapse z kopania połowy tej dziury i z budowania jednej z tych pięciu farm. Bo to i to jest farma squidów, a tamto glow squidów. Więc tylko te pięć to są farmy slime'ów. Jeszcze taka krótka informacja, jakby ktoś się zastanawiał, czemu tak długo odcinka nie było. Takie duże projekty zajmują bardzo dużo czasu. Samo kopanie połowy dziury zajęło mi kilkanaście godzin, a wykładanie tego konkreta na ścianach, o rany fantomy, zajęło mi kilkanaście dni, żeby całe to zrobić. Potem jeszcze budowanie wszystkich farm, kopanie drugiej połowy dziury. Znów KarmLeL z przyszłości. Zapraszam na timelapse z kopania tej dziury i budowania maszyny do kopania połowy dziury.
A teraz pokażę wam jedną z dwóch maszyn, na którą poszło tyle slime bloków. Znajdujemy się teraz w magazynie, czyli na spawnie, bo tutaj znajduje się ta maszyna. Jest ona w tej dziurze o szerokości 27 czanków. Całe to to jedna bardzo szeroka maszyna, która kopie. Po prostu kopie tunel i tyle. Muszę mieć render 32, dlatego mogło trochę lagować, bo muszę mieć całą ją załadowaną, żeby się nie popsuła. I po co ona mi? Po to, żeby kopać surowce, głównie diamenty. Zaraz wam pokażę, jak ona działa, ale tak w skrócie to wylatuje sobie stąd TNT z każdego takiego modułu, leci tutaj, zatrzymuje się w tym miejscu, potem przez zegarek, taki cooldown zrobiony z tam pistonów, to leci do tyłu i zawraca i przez to opóźnienie maszyna ma, aby z opóźnieniem wyrzucić to do góry, wtedy to coś, taki kształt do przodu, wtedy TNT podskakuje do góry, wylatuje naprzód i wybucha idealnie tutaj. Przez co maszyna przesuwa się o kratkę do przodu i wykopuje o diament o kratkę do przodu. Jest to zbudowane jeszcze na wysokości normalnej, na Y11 nad poziomem lawy, bo wygenerowałem kiedyś sobie bardzo długi teren tamtą stronę, parę tysięcy kratek. Po prostu leciałem elytrą i wygenerowałem dużo terenu po to, aby móc taką maszyną kopać sobie diamenty na poziomie 11 do końca tego hardcora, abym nie musiał kopać się pomiędzy deep slate'em, bo wolno się go kopie i jest dużo lawy na różnych poziomach. Więc taka maszyna jest dużo lepszym rozwiązaniem tu, jak ma się świat przed 1.18, ale już po takiej krótkiej rozmowie i teraz jak to działa. Klika się notblocka i zaczyna TNT lecieć sobie. Zasuwa się do przodu, TNT wylatuje, wystrzeliwuje do góry i wybuchło. I teraz można sobie przelecieć na całej długości i diamenty się odkryły. Je sobie już wykopuję. O, nawet czwórka. Tutaj wcześniej była mniejsza maszyna, bo ta ma 27 czanków szerokości. Wcześniej tutaj była, zdaje mi się, że na 16 czanków szerokości taka, która kiedyś mi wybuchła, bo miałem za mały render distance. O ranek tutaj ciemno jest, może wezmę sobie night vision, żeby widzieć całą dziurę, bo zapomniałem o tamtej maszynie, że potrzebuję mieć duży render distance, bo po tym jak ją zbudowałem, to nie używałem jej długo i potem chciałem znów jej używać i zapomniałem, że trzeba mieć duży render distance, żeby cała była załadowana, więc połowa ruszyła do przodu, druga połowa została w miejscu, bo była na niezaładowanym czanku i przez to wybuchło. I dojechało do tamtąd jakieś paręset bloków. Tam mam nadzieję, że dojedzie do Messy, która kiedyś dojedzie do Messy, która jest 4000 kratek stąd, 4,5 bardziej, bo dżungla 4000 kratek w tamtą stronę. To jest, jak dojedzie to do tamtąd, to przejedzie to pod paroma górami, więc dużo emeraldów rud też powinienem mieć, bo są dosyć rzadkie, tylko pod górami występują. I co jest jeszcze lepsze, dobre w tej maszynie, nie lepsze, bo w sumie każdej ja to buduję, to to, że można ją włączać z kilku stron. Tutaj nawet spawner był, szynek diament tutaj nie widać, nowy, że idę na tą stronę i można tej strony teraz uruchomić i też działa.
O, i kolejne diamenty się odkryły. I tak właśnie kopię się diamenty w sposób technologiczny, jak to można tak nazwać. Technologia jest super. Jak ktoś uważa, że kopiowanie TNT to używanie błędu gry, to spoko. Ja uważam to za nie błąd, bo jest w grze od tylu lat i Mojang tego nie naprawia, więc dla mnie to nie jest błąd, więc używam tego. A dzięki temu można budować takie i jeszcze lepsze maszyny, bo oprócz tej aktualnie buduję taką, tylko że nie kopię tunelu, tylko cały biom, więc jeszcze raz sobie to włączę. Jest to na kratek ze 100 ponad szerokości ma i będzie kopała na parę tysięcy, nie no nie parę tysięcy, z 1000 max kratek do przodu i będzie kopami na messie, tam już zacząłem powoli kopać, tego nie pokażę, bo dużo tam jeszcze pracy zostało i tylko dziura jest dopiero zrobiona, bo też to koszmarnie dużo czasu zajmuje. O, popsuta woda. No dobra, lecę dalej. Jak to zbuduję, to wam też pokażę odcinek pewnie o tym. Może połączę to z jakimś innym odcinkiem, na przykład, nie wiem, o farmie żelaza, którą też może za niedługo nową będę budował, bo starą musiałem zniszczyć, bo magazyn chciałem mieć w tym miejscu, gdzie była farma, czyli na spawnie. Ale kontynuując o tym, co kopię cały biom, to to się nazywa quarry. Normalnie możecie tam sobie wpisać Minecraft quarry, tam pewnie dużo znajdziecie. Link do tej maszyny i do quarry mogę wam w opisie tam podrzucić, więc nie musicie szukać za bardzo. Ale no, jak to się uda zbudować, to będę miał ogromną ilość slate'a, bo buduję to, aby mi kopało od minus tam 60 kratki do samej góry mesy. Czyli będę miał dużo terakoty, dużo czerwonego piasku, dużo deep slate'a i innych takich rzeczy, które też występują z kopania, czyli dirt, granit, tuff, dioryt, andezyt. Ale to zanim skończę, minie jeszcze dużo czasu. Witajcie, tu Karol z przyszłości. W chwili montowania zauważyłem, że nic nie wspomniałem o budowie tej koparki, dlatego też macie timelapse teraz z budowy tego.
Jeszcze lecę do magazynu, tutaj możecie zobaczyć parę takich drzewek, które no dosyć ładne są, mi się podobają i to wystarczy, więc nie wiem, możecie ocenić, czy też się wam podobają. Takie customowe, rzadko takie buduję, więc pewnie dużo jeszcze można w nich poprawić. Te budowałem pierwsze, te budowałem jakiś czas niedawno, więc prawdopodobnie jest różnica między tymi a tamtymi drzewkami. Głównie wielkości, bo tamte są większe. I tutaj, jak widzicie, nie ma jeszcze bazy, którą powoli, powoli projektuję. Więc jak ją kiedyś skończę projektować na kreatywie, to ją tutaj przebuduję i też będziecie mieli o tym odcinek taki, no, plany przyszłościowe, jak to można nazwać, co będzie kiedyś w odcinku. Więc ja będę się z wami żegnał, że pokażę wam, ile mam tych bloków miodu, troszkę nafarmionych i bloków slime'u. Mało, bo dwa szalkery na tą maszynę poszło, co tam była, ale jakbym potrzebował, to zawsze mogę polecieć do tamtej farmy i przekraftować te 100 tysięcy slimeballi na ponad 10 tysięcy bloków, więc raczej mi ich już nigdy nie zabraknie. Więc ja się będę w tym miejscu z wami żegnał, więc żegnajcie. Pa, pa. Możecie, no, czekać na kolejny odcinek, który pojawi się pewnie znowu za długo, za jakiś miesiąc lub może trochę dłużej, bo farma żelaza, którą będę robił prawdopodobnie jako kolejny projekt, prawdopodobnie, bo nie wiem dokładnie, to jeszcze będę robił. Może jednak farmę mobów zrobię szybciej. No niestety te rzeczy zajmują dużo czasu, bo mam jeszcze dwie lub trzy farmy, które koszmarnie dużo czasu zajmują, a potem jeszcze takie farmy, które nie wiem, 1, 2, 3 dni roboty ma, ale najpierw te największe muszę zbudować, żeby mieć później już troszkę prościej, więc możecie albo czekać na kolejny odcinek, albo wejść sobie na Twitcha, tam twitch.tv/karmbloker i tam sobie streamuję. Staram się codziennie, ale nie zawsze to wychodzi, żeby codziennie streamować, ale prawie codziennie. I będziecie mogli zobaczyć, jak mi idzie, co aktualnie tam robię. Jak to oglądacie, to możliwe, że jakiś czas temu albo dalej to robię, no projektuję tą mega bazę sobie, wnętrze jej, bo tylko to mi zostało do zrobienia, to bardzo wolno idzie. Albo nie wiem, jakąś farmę może będę budował na hardkorze, na streamie, jak wejdziecie. Nie wiem, się zobaczy. Więc żegnajcie i do następnego. Pa, pa.